Kolorowe pianino pozwala rozbudzić w dzieciach pasję do muzyki i do gry na klawiszach. Co jest wyjątkowego w tych książkach? Przede wszystkim to, że dzięki kolorowym naklejkom i diagramom zamiast nut dzieci potrafią samodzielnie, intuicyjnie grać na pianinie.
Mądre dziecko.
W konkursie na zabawkę roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, organizowanym przez portal zabawkowicz kropka p l, otrzymaliśmy pierwsze miejsce w kategorii książki dla dzieci z książkami Kolorowe pianino. <laughs> Jest nam strasznie miło, bo to jest jedyna nagrodzona seria książek i dzieci podczas tej imprezy konkursowej naprawdę były zachwycone grą z kolorowym pianinem. W serii Kolorowe pianino znajdziecie trzy książki z piosenkami dla dzieci, piosenki dla dzieci jeden, dwa, trzy oraz książkę świąteczną z kolendami i piosenkami świeckimi na święta. W każdej części tutaj z przodu są naklejki. Zawsze jest dziesięć naklejek oraz wzór, jak je nakleić, plus instrukcja, jak znaleźć pierwszą naklejkę czerwoną, czyli środkowe C, bo od niej zawsze zaczynamy naklejanie. Skanując kod Q R możesz też zobaczyć wideo, gdzie pokazuję właśnie, jak znaleźć środkowe C, jak grać na pięć palców, jak pokazać dziecku, jak się siedzi przy pianinie i układa palce. Gdy już naklejki są naklejone, to nie pozostaje nic innego, jak tylko grać. Dzięki temu, że są tutaj kolory, dzieci intuicyjnie same wiedzą, co i kiedy naciskać. Każda część tutaj z tyłu ma spis melodii oraz stopień trudności. Zawsze zaczynamy od tych najprostszych melodii do najtrudniejszych. Jedynka i dwójka są świetne na początek. One mają same proste melodie, ale też postopniowane i tutaj nie ma czarnych klawiszy. W przypadku trójki i czwórki już zaczynamy grać na czarnych klawiszach, więc wychodzimy poza gamę C-dur, jest troszkę trudniej. Gdy w książce zastosowano czarne klawisze, zawsze tutaj pojawia się legenda pokazująca, który dokładnie klawisz należy przycisnąć. Starsze dzieci, które chcą przejść na nuty, znajdą tutaj z tyłu instrukcję, jak to zrobić. A samo tłumaczenie diagramów na nuty jest naprawdę świetnym ćwiczeniem. Jak wygląda sama gra? Dziecko patrzy się na diagramy i naciska po kolei kolory które widzi w pierwszej linijce melodii. Im dłuższy jest prostokąt, tym dłużej trzeba przytrzymać klawisz. Tutaj znajdziecie również teksty piosenek i czasami jakieś ciekawostki a, lub opisy zabaw, jeśli są to piosenki, podczas których na przykład tańczymy. Wszędzie też są realistyczne ilustracje, które ułatwiają dzieciom niepotrafiącym jeszcze czytać nawigację po książce. Ta metoda jest przeznaczona ogólnie dla dzieci powyżej trzeciego roku życia, trzy plus. O, trzylatki już zaczynają grę z tą książką, a tak już czterolatki spokojnie, płynnie potrafią grać. Co jest wyjątkowego w tych książkach? Przede wszystkim to, że dzięki kolorowym naklejkom i diagramom zamiast nut dzieci potrafią samodzielnie, intuicyjnie grać na pianinie. Mogą otworzyć książkę kiedy chcą i samodzielnie nauczyć się grać. Dzięki temu budują poczucie własnej wartości i są po prostu bardzo z siebie dumne, bo jest tyle przecież rzeczy, które są zależne od dorosłych w ich życiu, że tutaj w końcu mogą coś zrobić zupełnie samodzielnie, usiąść i grać wtedy, kiedy mają ochotę. Kolorowe pianino pozwala rozbudzić w dzieciach pasję do muzyki i do gry na klawiszach. Nie zastąpi to oczywiście indywidualnych lekcji czy chodzenia do szkoły muzycznej, ale może obudzić w dziecku tę pasję i po prostu sprawi, że dzieci złapią zajawkę na grę, na muzykę i będą chciały dalej rozwijać te umiejętności. Dodatkowo wielu rodziców, dziadków, cioć też lubi grać z kolorowym pianinem i jest to super sposób na spędzanie czasu razem. Na przykład z tą książką świąteczną można świetnie przegrać cały grudzień. Kolorowe pianino jest innowacyjne, dlatego że jest to pierwsza metoda na świecie, która wychodzi naprzeciw dzieciom i na rzecz czytelności rezygnuje zupełnie z nut. Dlatego że dotychczas były takie książki, które miały na przykład pokolorowane nuty, ale po pierwsze w zapisie Chroma Notes tutaj te kolory były inaczej poukładane, na przykład był jasny zielony i ciemny zielony, bardzo mylące dla dzieci. Czerwony był koło pomarańczowego, koło różowego, Też bardzo mylące. No i były cały czas nuty. A jeżeli dziecko ma kolorowe nuty, to i tak będzie patrzeć się na kolory, a nie na nuty. Z tym zapisem nutowym się tylko opatrzy, ale nie będzie się go tak naprawdę uczyć. Dlatego ja polecam z diagramów od razu przechodzić na zwykłe czarno-białe nuty. Zapis nutowy jest tak skonstruowany, żeby na małym obszarze zawrzeć jak najwięcej informacji. Dlatego ćwierć nuta i cała nuta, one zajmują tyle samo miejsca, tylko mają inne symbole. Natomiast tutaj w diagramach ten zapis jest dłuższy, im dłuższy jest dźwięk. Dzięki temu jest to tak intuicyjna metoda.